Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam na, na film z przygotowaniem Budapesztów sportowych. Jest ich ogólnie osiemnaście i dwa czarne, trzeba dwa, to ogólnie jest ich dwadzieścia. osiemnaście Budapesztów i, i dwa tiplery. A tutaj przedtem jeszcze latało, jest tak delikatnie przed szóstą. Te gołębie były wypuszczone o piątej. No i tak trochę polatały sobie, ale to jeszcze latają powiedzmy takim zygzakiem. Nie, nie wprawione są jeszcze do lotu. Eee, tak jak mówiłem, dwa tiplery i jednego tiplera brakuje i dwóch Budapesztów. Tak zerkam do góry, no bo te starsze, no to już mają potencjał. One są trzy dni na, na dachu. Gołąbki wyszły, ale ładne, takie bialutkie, fajne. Takie gołąbki fajne. Takie malutkie, takie typowo gołębie yy, lotne. No i będziemy je przygotowywać powoli do, do lotu. Tak jak, tak jak mówiłem, e, trzeci dzień na dachu. Powoli tak gdzieś do tygodnia te gołębie powinny być już tak e, przygotowane do lotu. No i jeszcze powiedzmy, jeszcze zostało troszeczkę do tego czasu. E, e, to znaczy się, no jest koniec lipca, tak żeby jeszcze coś tam polatało, coś się boją. Póki trochę problem jest, bo ja już widziałem tutaj e, mocno kręci się sokół, no to dla nich to jest duże zagrożenie. A, a takie bystre są, takie, takie widać, że takie żywioły. No ja mówię, jeszcze trzeci dzień dopiero na dachu. Tu wyszedł, wyszedł razem z nimi jeden taki był e, e, z Mikołajewskich, taki czarny, takim po, posypką po sobie. No ale z tych gołębi stójkowych to e, praktycznie nic nie zostało. Zrobię film jeszcze z tymi gołębiami, które e, zostały, takich dużo jest kolorowych, ładnych, takich fajnych w kolorach. No ale to jest, zrobię już taki osobny film, bo tych gołębi, e, tych stójkowych nie ma. Te się fajnie poskładały, że jest ich tak dwudziestka. No i, no i będziemy próbować, jak to będzie latać. Będziemy tam już ogólnie ten, e, sprawdzimy tak samo rozpłód, jak i, bo te gołębie wszystkie są mm, zapisywane numerami, no i, no i zobaczymy, które, które się nadają, a, a które nie. Na przykład jakby było coś na podmiankę do, do rozpłodu, to albo się przeparzy pary, albo, albo po prostu się usunie, jeżeli by się któreś nie, nie spisywały z tych gołębi.
Także takie gołąbki. No i teraz, teraz będą, teraz są tak powiedzmy wypuszczane na taki wolny oblot. Taki tydzień i po tygodniu gołębie pójdą pod zamknięcie i będą wypuszczane raz na, na dwa dni. Raz na dwa dni. W międzyczasie gołębie w dniu pauzy będą e, kąpane i łyżka, łyżka super diety, łyżka super diety. Ja jak, jak wypuszczam gołębie te właśnie z Budapesztów, to tak powiedzmy piąta, piąta dostają taką garstkę, taką naprawdę garstkę y, y, tej super diety i to tak sprzątnę podłogę im i na podłogę, żeby nie do karmnika, żeby nie wybierały, nie wybierały y, poszczególnych ziarenek, tylko jadły jak, jak, jak leci. No i wtedy dostają taką garstkę, e, mają wymienianą wodę i wtedy po powiedzmy koło szóstej te gołębie są wypuszczane do lotu. I tak będzie robione, będzie pokazany film. No i po powrocie, e, w zależności o której te gołębie e, wrócą, no to będą miały dawane e, do środka, ta, ta jak teraz, no to tak, tak żeby się te gołębie szybko obudowały, no to dostają wodę taką z miodem e, do picia, no i dopiero później <clears throat> po powiedzmy po dwóch, dwóch, trzech godzinach po, po dosiadnięciu to dostają e, wtedy już tak <clears throat> karmę, karmę do, do jedzenia, byle nie za późno, no bo powiedzmy tak dobrze jest koło szóstej e, wieczorem o osiemnastej, tak żeby jeszcze te spokojnie sobie na noc przetrawiły. No i jeżeli polatają tak fajnie, no to następny dzień pauzują te gołębie. No i tak co dwa dni będą latać zmiennie. Zobaczymy jak jeszcze z tymi gołębiami stójkowymi, ale yy, czy będą się mogły wymieniać, o, w ten sposób. Bo w zależności od pogody. Dzisiaj akurat fajna pogoda jest, no ale tak jak e, znów ta przyszła fala upałów, no to powiedzmy to tak grzeje, może rano jeszcze można coś tam e, tymi gołębiami coś zrobić, ale już tak już e, w ciągu dnia czy po południu, no to już jest strasznie gorąco. Teraz akurat tak fajnie się wiaterek, no teraz wiaterek jest właśnie pod Budapeszta. E, fajne, czyściutkie niebo, śliczne niebo jest. No jeszcze im brakuje, jeszcze troszeczkę im brakuje e, tym gołębiom, żeby, żeby zaczęły tak fajnie już latać. No tak jak mówię, no trzeci dzień, trzeci dzień są na dachu. <clears throat> Zanim się oswoi, zanim to się unormuje, bo one były przełożone e, od starych z rozpłodu, no na ten gołąb, tego, na tą część lotową.
No i troszeczkę się to musi wszystko unormować. Te gołębie muszą takie dostać, były, były zakrapiane e, e, tym olejkiem takim na, na kark, na, na, no i odrobaczane były gołębie, tak żeby były przygotowane tego do, do lotu. I takie, takie te gołąbki będziemy widzieć, jak one się sprawują. Tak jak mówię, tydzień czasu. Tydzień czasu takiego przygotowania i później gołębie tak jak tego, no to pod zamknięcie i, i dwa razy, znaczy raz na dwa dni wylatają. W dniu pauzowania są wykąpane i później yy, na następny dzień dopiero gołębie, znaczy w dniu lotu powinny być wykąpane w dniu lotu, powrotu, żeby miały na następny dzień, żeby to piórko już się tak fajnie poukładało. I na następny, <clears throat> na następny dzień dopiero za, za cały dzień, żeby miały takiego po kąpieli, żeby miały, e, żeby miały taki czas na, na taką regenerację i ogólnie na, na poukładanie, żeby te piórka takiego fajnego tego pyłku i wszystko na, na, nabrały na siebie, żeby, żeby te gołębie po prostu fajnie latały później. No i, i będziemy wybierać, wybierać z tego e, e, gołąbki, które ewentualnie wskoczą na, e, na miejsce e, starych do rozpłodu. Ale tylko z takich gołębi można zrobić, e, tylko z takich gołębi można e, dawać gołębie do rozpłodu, jako materiał rozpłodowy, bo są gołębniki, które e, nie latają i sprzedają jako gołębie, no ale to e, gołąb nie przekazuje cech lotności w momencie, w którym nie lata, albo gołębie, które były powiedzmy kiedyś dobre, w momencie zamknięcia, no to już się wyradzają te gołębie, już nie mają, nie mają tych cech takich do przekazywania lotności i takie gołębniki po, powiedzmy po pięciu latach to już nic nie warto. Te gołębie są pięć, powiedzmy jeszcze jak są e, jeden rok, dwa dni, dwa, dwa lata zamknięte gołębie i, i z tego się rozpłód zamknięty cały czas i z tego się robi e, młode. Tak powiedzmy koło trzeciego, czwartego roku to już te gołębie już tracą na wartości, bo już automatycznie tego <clears throat> gołębnik trzeba odmłodzić i no i wtedy się zaczyna kłopot, no bo się wkłada już te gołębie nie, nie latane do, do środka. Gołębie muszą być latane. Wszyscy tego, to, to jest cecha gołębi lotnych, które przekazują z pokolenia na pokolenia tą cechę lotności, orientacji. E, zachowania w powietrzu, no to to wszystko jest do, do e, po prostu przekazywane e, pokoleniami. I też, też gołębie e, fajnie, to bo te moje gołębie też e, nie odchodzą. Tak jak nieraz, że idą całym niebem daleko, nie odchodzą, latają blisko, blisko domu. No i to też taką fajną cechą jest, że gdzieś nie polecą daleko, gdzie jakbyś nie popatrzył w niebo, no to, to wtedy te gołębie są. Także e, spróbujemy je delikatnie ruszyć, no ale tak jak mówiłem, no, trzeci dzień na dachu i one jeszcze nie kapują, o co chodzi. Jeszcze tutaj nie były jeszcze gonione w ogóle z dachu. Nigdy. Zobaczymy, co one tutaj powiedzą teraz. Nie chcę je płoszyć tak bardzo, bo no później te młode to tak dosiadują, jak dosiadują, jak się spłoszy je z dachu. Ulla. I poszły. Teraz się już ładniej poskładały, ale też sieją po całym niebie, ale mocno idą do góry. Mocno. Ostre słonko jest. No jeszcze im brakuje, tak jak mówiłem, że, że brakuje troszeczkę takiego poskładania. No ale to jeszcze kwestia kilku dni. Do tygodnia czasu będzie wszystko, wszystko unormowane. I one są. Raz za razem będą coraz lepiej latać. Wtedy się zrobi taka fajna paczka i te gołębie będą, zejdę im, żeby po prostu nie bały się dosiadać. No ale tak jak całym niebem. Ale takie, takie obloty to im są potrzebne, żeby przyzwyczaiły się. No, całym niebem latają. A jeszcze te takie młodziaczki, no to potrzebują chwili, żeby to się poskładało ładnie. Tutaj przejdę gdzieś do cienia. Tu są, tam są, tu są, tam są, a już tam płyną fajnie, ładnie. Te gołębie fajnie jak płyną, tak tego teraz taki wiaterek jest, jest taki typowo dla, dla Budapeszta. Pogoda idealna. No i one na razie wysokości nie nabierają, a powiedzmy są wyżej, są jedne są wyżej, ale to są gołębie, które uwielbiają latać. Każdemu bym polecił takie gołębie, to jest taka pociecha z nich, tylko że trzeba odpowiednio do nich podejść i jeszcze ta chwila, ta już reszta już tam fajnie wychodzi. No ale tak jak mówię, no, no już część sobie siądzie.
I tak, tak do tygodnia czasu. One zaczną się składać. Bo ciężko jest namierzyć nawet. A za duże zbliżenie? Nie. Opa. Całym niebem latają. Ale te już niektóre to już powychodziły fajnie do góry. No dwóch i tiplera nie ma. Znaczy nie ma, nie wiadomo, wyleciały o piątej. Niektórych takie fajne na białych ogonkach. Ale yy, upierzenie to jest w ogóle tak jak powinno być przy gołębiach typowo lotnych. Upierzenie nie ma znaczenia. Ja się boję, wystraszyły się tego gołębia dzikiego. <laughs> Ale latają. No i tak sobie dosiądą. I po tygodniu zapraszam na kolejny film. Wtedy te gołębie już będą latać już tak fajnie, już poskładane całością. Jak teraz te jeszcze młodziaczki to teraz będą miały robioną karmę. Jeszcze teraz ten tydzień dostaną taką karmę normalną, znaczy normalnie do jedzenia, a później przechodzą na, na super, nie tak żeby jeszcze te gołębie jeszcze odbiły troszeczkę. I to jeszcze. I później przechodzą na super dietę i będą latać na super diecie. Wtedy rezultaty, tak, ale dziś jest wymarzona pogoda na, na lot. Delikatny wiaterek, no i pogoda takie nie jest jeszcze za gorąco, no i niebo czyściutkie, fajne. Wysoko chmury są. Także te, no ale tak jak mówię, no takie jeszcze malutkie. A niektóre są, nie wiem czy coś widać. Ciężko w ogóle nadążyć za nimi. Są raz tu, raz tam. Te czarnego. Jeden tiple, jeden coś sobie w nogę zrobił. Ale nic takiego poważnego, no bo staje tego, ale utyka trochę na, na nogę. Także e, to tak samo przy gołębiach jak... O, te fajne, już te zaczynają płynąć takie fajne te gołębie. I sobie tak powoli podosiadają. I co też? Kur. Ważne, no nigdzie nie siadają po obcych dachach. O, jakiś przyleciał taki biało-czerwony taki gołąb. Nie wiem, czy to pocztowy jest. Lepiej, żeby tu się nie kręcił. Ale to taki... O, jakiś z takiej z koronką.
No i tak sobie powoli dosiadać na, na dach. No jak mówię, no wszystkie siadają na dach. Fajnie właśnie, żeby to taki też nawyku dostały, żeby te gołębie e, no nie dotykały obcego dachu. Tak jak gołę-, przy gołębiach stójkowych, tak samo i przy tych. Nie wolno im siadać na tego, jak fajnie siadają. I fuk. I następne. I fuk. No i tak tydzień czasu. Następny. Tak. Tam jeszcze troszeczkę w górze ich jest. Tam są jeszcze dwa. Jeszcze jeden. Jeden tam bardzo wysoko jest. I tutaj tipler. Jeszcze jeden. Ten nie siadł. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Ślicznie siadają na dach. Mam dach do poprawienia, ale to będzie chwilka czasu. Teraz na razie nie ma. Będzie robiony dach ze szczytem takim. E, ze szczytem takim ostrym, nie płaski, tylko ostry dach i z półkami, z półkami tak, żeby miały gołębie jak e, dosiadać. Taki zwykły dach dwuspadowy. Jeden może e, e, jedna strona, jedna strona e, bardziej taka bystra, a, a z drugiej strony tak łagodniejszy, żeby miały gołębie łatwiej do wylotów zlatywać. A to są jeszcze dwa i tipler. Tiplery bardzo ładnie latają. Jest ich dwa i dwa są jeszcze na gniazdach. No w sumie to jest, te gołębie są z trzeciego lęgu. No i jest jeszcze czwarty. I tu jest taki tiplerek.
No i taka fajna, taka dwudziestka to już taka, tak fajnie, o, fajnie już tych gołębi jest, a nie za dużo. Nie przeszkadzają sobie te gołębie i będą, będzie z nich pociecha. Także pozdrawiam wszystkich. Jak zwykle zapraszam na kolejne filmy. E, mówię, no te gołębie będą przygotowywane teraz do lotu i e, później, później będzie e, film, jak już tak, e, no, po tygodniu będzie film taki, jak te gołębie już latają tak już na normalnie, tak na poważnie. Pozdrawiam, do zobaczenia.